Dzień dobry kochani, zapraszam Was do filmu, w którym pokażemy Wam, w jaki sposób będzie się u nas przekształcał teren zewnętrzny na działce. Na chwilę obecną wygląda to tak. Mamy tutaj wykopane, <laughs> Azji poleciała, bo tam koparka jest. Mamy tutaj wykopane rowy dookoła domu na odwodnienie. Także można nogi połamać, jak ktoś nie wie, gdzie są rowy. One idą tam do takiego dużego dołu. Już Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Będzie tutaj tak zwana deszczówka zbierana. Ten rów idzie dookoła. A tu jest właśnie jeden z takich większych, głębszych dołów, do którego będzie się zbierała właśnie tymi odwodnieniami woda. Dokładnie taki sam dół zrobimy na zewnątrz, a w chwili obecnej tak to właśnie wygląda. Jest bardzo nierówny teren. Musimy przenieść ten garaż na drugą stronę, bo tam teren jest najniższy, więc wszystko, co było z przodu przed domem, będziemy przenosić, rozsypywać tutaj, aby teren wyrównać. Na chwilę obecną wygląda to tak, a później zobaczymy, jak to będzie wszystko przebiegało. Więc idziemy naprzód, zobaczymy, jak tam koparka pracuje. No i Azji bardzo ciekawa oczywiście, bo to w końcu jej teren, a w koparce jest pancio. Musimy przejść przez dół, bo on ciągnie się wszędzie. Och, najbardziej ciekawa, co ten pancio robi? Tak, a przed domem wygląda to tak. Mamy pancia. Tak to wygląda przed domem. O, już Azji wskoczyła na górki. Może i ja wejdę, to Wam pokażę. Tak wygląda teren przed domem, który przekształcimy. Robi sobie chyba przejazd, żeby mógł na tył wjechać. I biedna Azji nie będzie miała już swoich gór.
I'm in love with all your lights and your colors. I'm in love with all your nights. But you've kept me far away from my focus. And to my heart I cannot lie. Stars made of stars, up above, made to fall. Stars, counting stars,
Wjeżdża już ciężki sprzęt. Nie cienki, tylko ciężki. I tak się zaczynają nasze prace nad zewnętrzną częścią naszego domu.
and they guide me through the dark.
Lonely days left in despair, air is getting heavier, but I do my best to breathe. Dreams of green and filled with bliss, life is so much more than this. So where do you go when nothing's like home? Home. I'm going for the gold, turning off the cruise control and take the long way home. Moving on was never harder with knowledge of all the things I leave behind. I got a new friend in my life that is perfect, and you're no longer on my mind. Sun, warming sun, and my life's just begun. Sun, under the sun, I'll be fine and you'll be gone. When nothing's like home, home. I'm going for the gold, turning off the cruise control and take the long way home.
Wstępne prace dzisiaj są zakończone. Możesz powiedzieć coś więcej? Co tutaj robiliśmy? Robiłeś? Ja nakręcałam?
Ty wspierałaś mnie duchowo.
Tak.
Zasypywaliśmy dół, który <laughs> okazał się już zbędny, bo koncepcja wykonania odwodnienia działki, dachu po prostu się zmieniła, więc ten odcinek po prostu był niepotrzebny. Miał być jeden zbiornik zbiorczy, będą dwa, jeden z przodu, drugi z tyłu, dlatego to już jest niepotrzebne.
No. A coś na temat tego, co będziesz jutro robił? Jakie kolejne etapy? To teraz tamte górki z przodu.
Nie, górki z przodu to nie ta maszyna, bo to za mała koparka, to już trzeba dużo wezwać, ale żeby duża miała co robić, to musimy najpierw garaż, przygotować teren pod przeniesienie garażu, wyrównać go, przenieść garaż, to zrobimy tą małą koparką i dopiero wtedy, no i oczywiście dokończyć odwodnienie, tak, zrobić te rury, bo w tym momencie ja te wykopy zrobiłem w tamtym roku, ale niestety nie zdążyłem przed zimą rur ułożyć. Troszkę to się pozasypywało, teraz trzeba to tak naprawdę poprawić. Więc rury trzeba zrobić, dokończyć i dopiero wezwiemy większą koparkę.
Dobra, to widzimy się w następnym dniu.
Zaczęło się równanie terenu przed tarasem. Nic nie bardzo widać. Poza mną w szybie.
Słońce nie rób, bo nic nie będzie widać, ciemno strasznie.
Widać, widać. Patyki wkopane, więc to będzie wielkość tarasu. I pewnie już taka docelowa. Zobaczymy. Tam już jest, widzę, żyłka puszczona, więc wysokość tarasu jest wyznaczona, poziom jest wyznaczony.
Poziom jest.
Dobra, rozkopuję dzisiaj. Jest już dzisiaj tata. To jest film, który będzie tata później, bo on będzie o tym, jak się zmieniło na zewnątrz. Jakie prace były zrobione. Zostały już zakopane wszystkie rowy. Położone były dzisiaj też już rury do odwodnienia. Już Wam pokażę, jak to wygląda. Więc już widać, że tędy koparka dzisiaj jeździła. Tu były też rury dookoła. O, mąż jedzie. W każdym bądź razie tutaj już są rury wyprowadzone do pierwszego zbiornika. Odejdź, Azji, chodź, Azji!
Days left in despair, air is getting heavier. But I do my best to breathe. But I do my best to breathe. Dreams of green and filled with bliss. Life is so much more than this. So where do you go when nothing's like home?
Co, krzaczora zaniesiesz panciowi?
Days left in despair, air is getting heavier. Home, I'm going for the dreams of green and filled with bliss. Life is so much.
Kochani, tak wygląda w tym momencie po dzisiejszych pracach nasz, jak to mąż mówi, bieda taras, poziom luks.
O, patrz, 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 patrz.
O, a tam jest Azulka i próbuje się wydostać.
Puśćcie mnie.
Puśćcie mnie, taka mała szparka jest. Także tak to na chwilę obecną wygląda. Została podsypana tutaj ziemia w sporej ilości.
To jest piasek.
Piasek? Aha.
To jest piasek, taki specjalny piasek gęsty do zagęszczania, żeby był twardy.
I dodatkowo zostało wszystko utwardzone. Dobrze mówię, ubite, tak?
No, zagęszczony, tak, taką zagęszczarką.
Tak. I teraz patent taki mamy, że na chwilę obecną stawiamy materiał, który mieliśmy. To jest to, co zostało nam, prawda?
Tak, nie budowaliśmy komina, więc to są bloczki <laughs> kominowe.
Tak. Nie budowaliśmy. No tak, bo miał być jeszcze jeden komin. Także mamy tutaj bloczki kominowe, na nie zostały ustawione palety, które Jeszcze u nas na budowie, na działce, <laughs> to już nie budowa, to już dom.
Jeszcze trochę
<laughs> Wszystko jest, więc zostaje tak ustawiane. Wszystko to jak
maksymalnie korzystamy z tego, co mamy, żeby ograniczyć koszty. No bo to nie jest na stałe, tak? To nie jest na taras super, bo bardzo możliwe, że to się będzie gdzieś tam rozjeżdżać trochę, ale ma wytrzymać powiedzmy
dwa sezony.
dwa sezony i myślę, że wytrzyma. Tak. Poziomice, że jest ze spadkiem wypoziomowane.
A właśnie, pokażę Wam jeszcze na poziomicy, że jest ze spadkiem, bo na każdy metr 2 centymetry, nie, jak to jest? Na każde 2 metry centymetr powinno opadać, czy na każdy metr centymetr?
Centymetr. My zrobiliśmy na każdy metr centymetr.
Na każdy metr powinien być centymetr spadku, żeby woda się nie utrzymywała, nie stała, żeby sobie ładnie spływała. I tak mniej więcej widać, że jest.
To jest krzywo.
Jest krzywo, tak? Czyli jest dobrze, jak jest krzywo. I co na to będziemy kłaść?
Płytę OSB,
I na to pójdzie płyta OSB.
którą zaimpregnujemy, żeby wytrzymała te dwa sezony.
Tak. A czym to zaimpregnować?
No jakimś impregnatem do drewna. No.
Aha. O.
Różne są na rynku, więc no nie będziemy tu reklamować. Nie wiem zresztą jaki wybiorę, powiem szczerze.
Aha.
Po prostu pojadę i coś kupię.
Okej. No i teraz ona wchodzi, cała na biało.
Chodź, gwiazda.
O, też i chcesz tu być, tak? Twój taras będzie, tu będziesz leżakować. Także takiej wielkości, ile tu jest? 4 metry?
Tu jest 7,5 metra jest szeroki.
Raz, dwa, ze trzy.
Na głębokość będzie 3,70, 3,80 mniej.
No, 3,80 na 7 metrów. Kurde, to duży taras. Będzie można tańczyć.
Możemy mniejszy zrobić.
Zadaszenie będzie mniejsze, prawda? Zadaszenie będziemy robić do połowy, ale to nie teraz.
Jeszcze na razie wiesz, nie będziemy zadaszeni.
Docelowo. Dobra, także tak się to na chwilę obecną przedstawia. A to jakoś jest mocowane? Czy to skręcane jest ze sobą?
Nie, płytę przykręcimy po całości już od góry.
Aha. A tak, kochani, wygląda teraz taras na zewnątrz. Taras, nie taras, a cały zewnętrzny teren. Garaż, tak jak mówiłam, został przeniesiony, bo tutaj trzeba bardzo dużo podsypać ziemi. Tu już jest naszykowany na poniedziałek basen, żeby go rozłożyć. Także jak już tutaj podsypiemy tą ziemią, wyrównamy ten teren, to tak to się wszystko przedstawia. Także jest już spora poprawa. O, i mój piesek leżakuje. Spora poprawa, jeżeli chodzi o wygląd terenu, ale oczywiście tamtą warstwę będziemy tutaj wszędzie rozsypywać, tak żeby i też nie było tutaj takiego uskoku, jeżeli chodzi o ten taras. Tu ci dobrze, tak? Tu ci dobrze. Na tym kurzu. Także garaż mąż stwierdził, że tam chyba będzie stał docelowo, że tam mu będzie najlepiej. Zobaczymy.
jak będzie. Mamy już kolejny dzień. Chciałam Wam pokazać, jak jest zrobiony w tym momencie taras, jak to wygląda, dlatego że dzisiaj będzie przyjeżdżała koparka duża i będzie wszystko to wyrównywała, co tutaj jest. Co za tym idzie, to już będzie podsypane, więc już tego nie będzie. Zostało obite to jeszcze deseczkami ten taras. Powiem Wam, że na razie taras ma już piąty dzień. Musieliśmy rzeczy poukładać na taras, bo tutaj trzeba wysprzątać ten teren dzisiaj do koparki, więc naprawdę taras się sprawuje bardzo fajnie. Tak jest zabezpieczony od boku, z tej strony też jest obity deskami, bo do poziomu desek będzie wysypana ziemia i to będzie wszystko utwardzone. <laughs> O, Azji mi tam doskwiera w szybę, więc ją wypuścimy i zaraz pokażę Wam resztę terenu, jak to dzisiaj wygląda. No chodź. Tak, i na chwilę obecną teren na zewnątrz prezentuje się tak. Większość jest tutaj ogarnięta, trzeba jeszcze te rzeczy poprzenosić. Tamte też cegły trzeba jeszcze poprzenosić. Zastanawiamy się, gdzie ulokować basen. Na początku mąż chciał go zrobić tutaj właśnie, w tym miejscu, żeby był jeszcze na słońcu, bo my tutaj słońce o godzinie 17 już nie mamy w ogóle, cały taras jest zakryty. Słońce już przechodzi na drugą stronę. I tak myśleliśmy, żeby właśnie w tym miejscu zrobić, żeby było wejście bezpośrednio z tarasu, ale ja chyba jestem jednak przeciwna ze względu na to, że będzie się strasznie lało na taras, bo wiem, że zawsze dookoła basenu było mokro. Tam już jest jedna dziura wykopana, dzisiaj kopara będzie kopała jeszcze jedną. Odwodnienie jest całe położone z tej strony, no i zostaje ten teren tam, który jest. I tu się nie zmieniło totalnie nic. Te zmiany nastąpią dopiero dzisiaj. No i ciężki sprzęt już wjechał. Zaczyna się równanie terenu. Ostatni moment, żeby Wam nagrać, jak to wygląda, dlatego że już ciężki sprzęt wjechał. Już panowie są. Nie, Hondę trzeba przeparkować?
Co?
Trzeba auto przeparkować?
No nie.
Nie. Więc tak się teren zapowiada na chwilę obecną na zewnątrz. I zaraz tego nie będzie.
Turning off the cruise control and take the long way home.
Teren już zaczyna być równany. Tak to wszystko wygląda. Już tam pierwsza góra rozsypana.
Light me up, don't you stop. 'Cause tonight it's on the line. Show me how you get on down. Close my eyes, take me for a ride.
Idziemy zobaczyć. Mąż mówił, że już ponoć jest ogromna dziura. O, faktycznie, ale wykopana. Idziemy luknąć w tą dziurę, ale od bezpiecznej strony. Wow, wow, wow! Patrzcie, co się dzieje. No, powiem wam, szacun. To jest nasza dziura na odwodnienie. Znaczy na deszczówkę tak zwaną, do zbioru. Szacun. Koparka cały czas pracuje. Teraz już przywozi nam ziemię tutaj właśnie w okolice tarasu. I wszystko idzie właśnie z przodu domu, więc za chwilę i na przodzie będzie już płasko. Skończą się azulkowe górki. Teren już jest coraz bardziej podniesiony. Ja myślałam, że zabraknie tego. Powiem Ci, że naprawdę myślałam, że zabraknie tego piachu, co tam jest tej ziemi.
Czego?
A tu widzę, że tu całkiem, całkiem nieźle jest.
Ziemi? O!
Fajnie to wygląda.
My tu mamy hektary.
Koparka wyjechała, koparkowy wyjechał. Tak to teraz wygląda. Cały plac jest już wyrównany. Ale największy efekt i tak jest z przodu. Azji, gdzie z kocykiem? No zwariowałaś?
So come and light me up. I still need your fire, baby.
Co to jest?
I still want you by my side.
Co to za miejsce?
Light me up, let me touch the flame now, baby. I'm your phoenix tonight. Come on and rise.
No i fajnie.
Tak, Ksawery teraz rozgrabia. Chłopaki odpoczywają. Trzeba wyrównać trochę teren. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda wszystko z przodu. Bo największy efekt jest z przodu, bo zniknęły nasze zakopiańskie górki. Mnicha nie ma. Rysy zniknęły. Więc taki oto mamy. No kurczę, dopiero teraz widzę, ile tej przestrzeni z boku jest. Więc tak to wygląda od przodu. Teren jest już ogarnięty. Co tam, Azulka? Ty nie wiesz, co się dzieje. Pies dzisiaj cały dzień siedział w domu, jak koparka jeździła, więc ona nie bardzo rozumiała, o co chodzi, że nie może wyjść, ale już teraz szuka. No więc tak.
Można basen rozstawiać. Czy jeszcze nie?
Tak jest. Tak, no musimy wyrównać teren. Już pod sam basen, ale tak. Mało tutaj.
No.
Trzeba by było.
Teraz trwają prace nad utwardzeniem terenu, jeżeli chodzi o basen. Ksawery troszkę tutaj udeptał, udeptał, wyrównał teren, mąż teraz ubija, aby była płaska powierzchnia, stabilna na basen, aby się nic nie wydarzyło. Więc prace w ogrodzie u nas na zewnątrz trwają. No i basen już został rozstawiony, więc tak to się teraz prezentuje. Ominiemy koparkę. Tak to u nas teraz będzie. Jutro ogarniemy ten taras już z reszty rzeczy i już rozstawimy tak docelowo. Także tutaj zabezpieczony jest też dół paletami, żeby się krzywda nie stała, bo dopiero te kręgi betonowe przyjadą w przyszłym tygodniu albo za 2 tygodnie, więc chwila jeszcze zejdzie z tym. Widzę, że mąż zostawił klucze na oknie. Tam klucze na oknie zostawiłeś, widziałeś? No. Garaż już raczej docelowo tutaj będzie stał, więc ten teren już został, że tak powiem, lekko wyrównany. Jutro go jeszcze rozgrabimy. I tak stwierdziliśmy, że prawdopodobnie jeszcze zasiejemy trawą, ale czy w tym tygodniu, czy w przyszłym, zobaczymy. Więc na chwilę obecną dojście z tarasu będzie takie szybciutkie do basenu. Basen jest dosyć wysoki. To jest basen, który kupiliśmy w zeszłym roku. On ma 4,57, a wysokości 122.
122.
Więc tak będziemy odpoczywać. I tak, kochani, górki zniknęły. Tak się prezentuje teren przed domem. Stoi auto. Tutaj się nic nie zmieniło. Tutaj jak było, tak jest. Ale tutaj już mamy teren wyrównany.
Wstępnie.
Wstępnie, bo...
Bo będzie jeszcze kopana tutaj studnia.
A gdzie będzie ta studnia kopana? Gdzieś tam bliżej,
Gdzieś tak, no mniej więcej na środku. Żeby w studniach no bliżej tam płotu, to mniej więcej jak ten dołek jest taki.
na środku tutaj? Aha.
O. To jest, będzie studnia chłonna.
Także tak, więc...
Ma zbierać deszczówkę.
Dobra, to przejdziemy teraz za dom i zobaczycie, jak to wszystko teraz wygląda. Mieliśmy jeszcze siać trawę, mieliśmy walcować jeszcze tutaj ten teren, wyrównać go tak, wiecie, dokładnie, ale stwierdziliśmy, że się nie wyrobimy, zapowiadają opady deszczu, a my mamy w sobotę parapetówkę i stwierdziliśmy, że to po prostu po pierwsze zbyt czasochłonny etap pracy, a po drugie No nie bardzo by się to sprawdziło, mając teraz imprezę, na której też będą dzieci, które będą biegały, więc stwierdziliśmy, że to na razie zostawiamy. Więc tak to wygląda. Basen jest już rozstawiony. Koparka jeszcze jest. Tam jest basen Azji, z którego ona absolutnie nie korzysta. Ty ją dzisiaj wrzuciłeś do wody, czy ona weszła sama?
Najpierw ją wsadziłem, później weszła sama.
Aha. Okej, więc tak teraz wygląda teren za domem. Tak jak Wam mówiłam, pokazywałam Wam wcześniej, tam jest wielka dziura właśnie, która czeka też na betonowe kręgi. I tak się prezentuje nasz Bida Taras poziom Lux. Byliście ciekawi, jak to będzie wyglądało, więc ma się to u nas tak. Jaka to jest wielkość tarasu? Chyba o tym mówiłam w filmie, ale nie pamiętam. 7 metrów na 4?
7,5 metra na 3,75 dokładnie, bo jest zachowany wymiar płyt OSB, z których jest zrobiony, żeby ich nie ciąć.
No właśnie, więc takim oto oszczędnym kosztem, proszę, i wchodzi ona cała na szampańsko. Gwiazda tego dnia. Tak wygląda nasz taras. Mamy oczywiście miejsce wypoczynkowe na leżaczku, miejsce do jedzenia, parasol, który nas chroni od słońca. Rano tak mniej więcej po pierwsze krzesełka jest tutaj cień, później już słońce daje przez cały dzień, aż do godziny 15. O 15 mniej więcej połowa tarasu jest już w cieniu. No i później systematycznie słoneczko nam znika za tarasem, więc tak się prezentuje nasz taras. Tam mamy jeszcze dwa grille, które będą stały tam z boku. No i oczywiście na samą imprezę zostanie wyniesiony tutaj stół. Są już zapasowe krzesełka i mąż dzisiaj stwierdził, że każde z tych krzeseł to jest jakaś historia naszego życia.
No to nie tylko krzesła, bo i stolik jeden, stolik drugi.
Tak, ten stolik to ja jeszcze przytargałam chyba z pierwszego małżeństwa, nie?
Chyba tak.
Tak, bo widzę po naklejce, że jest to stolik, które Nikola zbierała naklejki Danonka z Danonków. Więc jest to stoliczek jeszcze z mojego pierwszego małżeństwa, czyli ma już 20 lat. Ten stolik biały jest to stolik, który był zakupiony na naszej stacji ostatniej, żeby jeść w kuchni na szybko jakieś posiłki i nigdy w życiu do tego nam nie posłużył. Nie zdążyliśmy dokupić do niego krzeseł, które by się chowały i tylko dlatego zmienił swoją funkcję wtedy jako stojak po prostu kolejny, żeby coś ustawić na nim. Krzesła, które mamy tutaj, te ala ratanowe, to są krzesła, które były zakupione na balkon w naszym pierwszym mieszkaniu, nie?
Tak.
Tak, więc one już też mają trochę lat.
I bardzo długo nam służą.
10.
Więcej jak 10. 10 lat to mieszkaliśmy, no 11 lat.
No 11.
I bardzo dobrze nam służyły na balkonie. Jak widać, się nie rozleciały. A te były dokupione w zeszłym roku do lodziarni i jakoś tak... O,
Nie, to były pierwsze jeszcze na budowę.
te były na budowę?
Bo granatowe były.
A gdzie są te? A, granatowe do lodziarni, no tak.
Tak.
Te były faktycznie na budowę dokupione. Pierwsze krzesła, na których robiliśmy grilla i mamy do nich jeszcze stół. A tamte czarne składane?
A to twój tata dał, ale nie pamiętam.
Aha, a to mój tata jakieś znalezisko.
To gdzieś w czasie budowy, rozpoczęcia budowy.
Znalezisko z piwnicy. To jak grilla robiliśmy pierwszego przy garażu, to tata przywoził, żeby było na czym siedzieć.
Możliwe. Jeszcze nie było budynku.
Tak, to był początek pandemii, gdzie był zakaz spotykania się, a my siedzieliśmy po prostu na takich krzesełkach, żeby, wiecie, jak najszybciej incognito się przedostać i spędzić razem choć chwilę czasu. Więc tak się to wszystko prezentuje. Tu oczywiście mamy przejście do basenu, w którym się nagrzewa woda. Mamy już 25 stopni. Basen był wczoraj rozstawiony i napełniony. A tu mamy trawkę sztuczną, która nam też umożliwi dojście do basenu właśnie przez drabinkę, która będzie zamontowana, jak tylko ściągniemy oczywiście pokrowiec, który nam nagrzewa wodę. Więc tak się wszystko przedstawia. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, że zainspirowaliście się. Jak widać, można tanim kosztem zrobić fajny taras. My w sumie poza materiałami, które mieliśmy, dodatkowe koszty to jakie były? To tylko ten lakier, tak? Ta powłoka zabezpieczająca? Czy coś jeszcze kupowaliśmy?
Tak, impregnat żywiczny, tak dokładnie, tak.
Impregnat żywiczny. I to był jedyny koszt, jaki zainwestowaliśmy fizycznie, bo płyty mieliśmy.
No i no płyty, tak, płyty były, palety były.
Wszystkie płyty były? Tak, palety mieliśmy.
Podbudowa z bloczków też była. O, znowu ta osa.
Kominowych też była. Znowu jest ta osa, więc kończymy o podbudowie.
Tak.
Podbudowa była z bloczków kominowych, które nam też zostały, bo nie zrobiliśmy.
Bloczków kominowych, betonowych, bo to fundamentowych, te na przodzie są fundamentowe bloczki. Tam dalej są kominowe takie, więc no co było tak naprawdę, co było, to wykorzystaliśmy maksymalnie.
Tak. Ale każdy, kto przychodzi i ogląda i zobaczy ten taras, to mówi, ja cię kręcę, ale pomysł. <laughs> Także wyszło, wyszło.
Nie jest źle. Deski też z budowy, jakieś pozostałości tutaj na froncie.
Damy Wam oczywiście znać, jak nam się taras sprawdził po parapetówce.
Zobaczymy, jak on wytrzyma dokładnie, ile.
Jak przetrzyma 3 parapetówki, to przetrzyma z nami przynajmniej rok. Zobaczymy, jak będzie. Więc dobra, to my się żegnamy z Wami. Trzymajcie się cieplutko, zapraszamy Was do naszych kolejnych szalonych filmów. Pa!
Pa.